Padło tutaj tak dużo wielkich słów, że ciężko to jakoś rozpocząć, więc może całkiem zwyczajnie, no, rok 67, wtedy rozpoczęliśmy tę działalność. I wcześniej pierwsza akcja ulotkowa była w grudniu 67 roku. I wtedy wcześniej spotykaliśmy się, rozmawialiśmy na tematy polityczne, na słuch Radia Wolna Europa. Ja szczególnie w domu często czytałem jakieś stare gazety, jakieś te przedwojenne dyskusje, oczywiście też dużo książek. I tutaj akurat w jesieni tak się zdarzyło, że władze komunistyczne podniosły ceny żywności. Tutaj oczywiście wszyscy przeklinali. No a ja jakoś tak, no, dlaczego tu nie ma żadnych protestów? No przecież to powinni jakieś protesty powinny być, ludzie nie powinni się z tym zgadzać, jak po cichu gdzieś tam w kolejkach rozmawiają. I wtedy w grudniu wydrukowaliśmy niedużo, coś ze 200 ulotek.
No właśnie, ale może proszę powiedzieć jak, bo to oczywiście dzisiaj drukuje się w drukarce. Wtedy też chyba w drukarce, tylko trochę innej.
W każdym razie tutaj zauważyliśmy, że istniały wtedy tak zwany mały drukarz, czyli taki komplet dla dzieci, że można było sobie w szynę włożyć literki i ułożyć jakąś treść.
No tak to wyglądało.
I to wykorzystaliśmy w grudniu 67 roku. Wtedy jeszcze była akurat setna rocznica urodzin Józefa Piłsudskiego. Więc my myślimy, no to tutaj jakimś czynnym sprzeciwem to uczcimy tę setną rocznicę. I tak wyszło, że podzieliliśmy się na dwie grupy i ruszyliśmy na miasto. Jeden z kolegów wyprodukował jeszcze specjalny klej, więc trochę kleiliśmy to po murach. I okazało się, że tuż za nami, to już wiem ze źródeł, z opracowania historycznego, tuż za nami szła grupa funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa. Także dlaczego się to udało? No szybko zakończyliśmy tę akcję, bo trzeba było wracać do domu, żeby się rodzice nie denerwowali. Więc w źródłach jest tak opisano dokładnie. Około godziny 21 zakończyli działalność.
I zniknęli. Później był marzec 68 roku i tutaj nie drukowaliśmy żadnych ulotek, no bo wiedzieliśmy, że wtedy była jakaś szansa złagodzenia tego systemu, a my staliśmy no, konsekwentnie na stanowisku Polski Niepodległej. I tutaj muszę powiedzieć, że z dyskusji osób starszych, oczywiście wiedzieliśmy, że jest rząd polski w Londynie, prezydent, Rada Trzech, no to tutaj w czasie dyskusji ze mną i z Krzysztofem Krasińskim, no to kogo my tu uznajemy? No tu jest Rada Trzech, tu prezydent, no ale kto tutaj działa zgodnie z konstytucją? Oczywiście kwietniową. Także rozstrzygnęliśmy, że uznajemy prezydenta Augusta Zaleskiego. Także spór, który trwał na emigracji kilkanaście lat i był przyczyną, został rozstrzygnięty przez uczniów klasy pierwszej licealnej, czyli jeszcze ósmej klasy szkoły podstawowej. I później był oczywiście najazd na Związku Sowieckiego i państw satelickich na Czechosłowację. I tutaj wtedy przyjęliśmy nazwę Armia Wyzwolenia, bo wcześniej tam były różne inne nazwy, ale ogólnie tę całą grupę jest nazywana jako Armia Wyzwolenia, bo ulotki były podpisywane, zawsze były podpisywane, nie były anonimowe, jako Armia Wyzwolenia, Komenda Główna. I tutaj ta grupa liczyła ponad 30 osób. Był tam podział w kierownictwie organizacji, każdy spełniał swoją rolę. Więc jeden, Krzysztof Krasiński, zajmował się techniką. Tutaj chodziło głównie o technikę druku, później o kolportaż, bo były różne możliwości, żeby jak miasto już było obstawiane całkowicie przez funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, żeby próbować jakichś innych metod rozrzucania. Drugi oddział to zajmował się rozpoznaniem terenu i tym kierował Józef Kisielowski. On znał bardzo dobrze Śródmieście, bo nigdy nie rozrzucaliśmy na Grzegórzkach, tylko zawsze w Śródmieściu i najbardziej oczywiście tam, gdzie było najwięcej ludzi, tak żeby te ulotki nie były pozbierane przez funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, tylko żeby dotarły do ludzi. I właściwie no, był jeszcze wydział, jeszcze trzeci oddział zajmował się edukacją, bo spotykaliśmy się także na różnych spotkaniach, pogadankach historycznych, politycznych. Także zajmowaliśmy się Maciej Krasiński, dzisiaj pracownik naukowy Politechniki Krakowskiej, zajmował się techniką, nowe źródła energii, też takie były spotkania, a to słynni inżynierowie polscy XIX-XX wieku, ale głównie były to tematy poświęcone historii Polski, oczywiście życie i działalność marszałka Józefa Piłsudskiego, wojna polsko-bolszewicka to nas bardzo zajmowało i druga wojna światowa, Armia Krajowa, Powstanie Warszawskie. Wtedy był rok 69, tam były wielkie dyskusje też oficjalne. Z późniejszych też jeszcze też rozmawialiśmy o powstaniu węgierskim w 56 roku.
No i Katyń jeszcze był bardzo.
I Katyń to był bardzo taki temat podejmowany, także tutaj w tym środowisku to no, wiedzieliśmy, no zwłaszcza, że tam na tej liście katyńskiej byli znajomi mojego taty. I to potem jeszcze był jeszcze taki skarb, bo musieliśmy zbierać jakieś pieniążki, bo ta działalność była...
Nie było napadów tak jak Piłsudski na...
Ekspropriacji nie było żadnych.
<laughs>
<laughs> I oddział ostatni, piąty, zajmował się wywiadem, ale do pracy w tym oddziale nie chcą się przyznać do dnia dzisiejszego ludzie, więc to <laughs> zostawmy. W każdym razie to, co nam dopytywali się w czasie przesłuchiwań, kto z komendy wojewódzkiej dla nas pracował, to oczywiście było kompletne głupstwo, bo to było oczywiście poza zasięgiem naszych możliwości, ale obserwowaliśmy zawsze ulice, jakie są działania przeciwko nam, zwłaszcza po rzutach ulotek, to zawsze było obserwowane. I no, też obserwowaliśmy, jak ta nasza działalność jest przyjmowana przez ludzi. I to była ta grupa kierownicza. Ulotki były rzucane najczęściej dla uczenia jakiejś historycznej rocznicy, to jest 11 listopada, 15 sierpnia, to było tak w każdym roku, 15 sierpnia. Taka pierwsza wielka akcja ulotkowa to była we wrześniu 1968 roku, po najeździe Związku Sowieckiego i państw satelickich na Czechosłowację. I tutaj już Krzysztof Krasiński skonstruował taką małoręczną praskę drukarską, do której używaliśmy już kilku składów tych czcionek. I wtedy już było możliwe drukowanie tych ulotek tysiącami. I we wrześniu i w październiku rozrzuciliśmy na terenie miasta kilka tysięcy ulotek potępiających najazd na Czechosłowację.
I to niestety trzeba powiedzieć, że cała ta akcja nasza podziemna no, nie znalazła, do dnia dzisiejszego nikt o tym nie wie. A nie tylko,
Powstania nie wywołaliście.
no,
Narodowego.
w każdym razie tutaj chodzi w tej chwili mi o to, że te protesty przeciwko najazdowi na Czechosłowację są całkowicie przemilczane. I dlatego w ubiegłym roku wydaliśmy takie oświadczenie, no, w którym protestujemy przeciwko tym przemilczeniom. I może ja to odczytam, a tutaj proszę
Ale to
Femo rozdać, nie rozrzucać jak za dawnych czasów.
czyli tradycja. Nie możemy zagwarantować, że nie ma tutaj pracowników wiadomego resortu, także może...
Także znowu za zaśmiecanie, rozrzucanie.
Ale powiedział pan my, to znaczy, czy to jest dalszy ciąg jakiś tej działalności?
To znaczy, nie można mówić o dalszym ciągu tej działalności, bo tutaj się upominamy o prawdę historyczną.
Ale my to kto?
Tutaj są podpisani pod tym oświadczeniem całe, no, jest kierownictwo tej organizacji. I może ja spróbuję po prostu to odczytać w tej chwili.
Mieliśmy spotkanie, na którym zgodziliśmy się na...
Aha, czyli rozumiem, czyli było spotkanie po latach członków waszej organizacji i w efekcie powstała kolejna ulotka.
Tak.
No o wiele lepiej wydrukowana, jak widzę.
Oświadczenie działaczy podziemia niepodległościowego w Krakowie. W nocy z 20 na 21 sierpnia 1968 roku armie Związku Sowieckiego i państw satelickich najechały na Czechosłowację, by zniszczyć praską wiosnę, jak nazwano próbę reform ustroju komunistycznego. W tej haniebnej agresji brało udział także Ludowe Wojsko Polskie kierowane przez generała Jaruzelskiego. Przeciwko inwazji na Czechosłowację zaprotestowali polscy intelektualiści Zygmunt Mycielski, Jerzy Andrzejewski i Sławomir Mrożek. W proteście poświęcił swoje życie Ryszard Siwiec, żołnierz Armii Krajowej, który 8 września 1968 roku podpalił się na stadionie Dziesięciolecia w Warszawie w czasie oficjalnych uroczystości. Na zachodzie protestowała polska emigracja niepodległościowa. Prezydent i rząd Rzeczypospolitej na uchodźstwie w Londynie oraz uczestnicy licznych demonstracji potępiających inwazję na Czechosłowację. W kraju, jak ustalił IPN, kolportowano ulotki w 64 miejscowościach, w niektórych wielokrotnie. W 49 W miejscowościach pojawiło się ponad 200 napisów. Wyrażały one protest przeciwko inwazji oraz solidarność z Czechami i Słowakami. W Krakowie podziemna organizacja młodzieżowa Armia Wyzwolenia wydrukowała i rozrzuciła tysiące ulotek potępiających agresję, hańba najeźdźcom i żądających wycofania obcych wojsk. W całej Polsce różne ugrupowania konspiracyjne, często młodzieżowe, drukowały ulotki, robiły plakaty i napisy na murach przeciwko inwazji i reżimowi komunistycznemu. To te grupy wyrażały wolę narodu polskiego, a nie reżim Gomułki, agenta sowieckiego. Niestety, obecnie obowiązujące szkolne podręczniki historii w większości przemilczają protesty społeczeństwa polskiego przeciw agresji na Czechosłowację. Te zakłamane podręczniki przemilczają również działalność nielegalnych organizacji studenckich, młodzieżowych, robotniczych i rolniczych przeciwko dyktaturze komunistycznej w latach 70. i 80. Przemilczana lub pomniejszana jest rola Kościoła w obronie praw człowieka i kultury narodowej. Jako dawni działacze podziemia żądamy w podręcznikach historii całej prawdy o oporze społeczeństwa przeciw dyktaturze komunistycznej. Kraków, dnia 21 sierpnia 2013 roku, Armia Wyzwolenia 1967-1970, kierownictwo organizacji Jan Piotr Jarosz, Krzysztof Krasiński, Józef Kisielowski. I tutaj, żeby
To może
pokazać, jak to wygląda w podręcznikach historii, to przyniosłem obecnie obowiązujący podręcznik historii do klasy pierwszej liceum i technikum. Tutaj mamy na stronie 298, na stronie 298 mamy Czechosłowację i tutaj nie ma ani jednego zdania o tym, co już wiemy z badań IPN-u, o tych protestach w 64 miejscowościach i o tych skazanych, którzy wtedy dostali wyroki za tę akcję. Tu nie ma ani jednego zdania, jest pokazany czołg, jedno zdjęcie czołg. Jest tutaj wspomniany Ryszard Siwiec, jest wspomniany. Nie ma ani jego zdjęcia, ani o protestach ludzi takich jak Andrzejewski, Mrożek, Mycielski. Nie ma ani jednego zdania. I tutaj to zmierza do tego, by pokazać, że społeczeństwo polskie nie stawiało żadnego oporu. I tutaj dodam w tym miejscu, że Nasza organizacja nie była zupełnie czymś wyjątkowym. Bo spotkałem ostatnio takie sprawozdanie zastępcy komendanta wojewódzkiego SB z województwa warszawskiego, który napisał, że w latach 60. co roku Służba Bezpieczeństwa na terenie województwa warszawskiego bez miasta Warszawy stołecznego co roku likwidowała kilkanaście nielegalnych organizacji. Także nie było to coś wyjątkowego. Inna organizacja, która trafiła do podręczników, to był ruch kierowany przez Andrzeja Czumę. I w czasach, jak był ministrem w rządzie, no to był wspomniany, nawet zdjęcie jego było, a teraz już nie ma, w ogóle nie ma żadnego ruchu. Poza tym jeszcze inne były tego typu, o których już wiemy. No, w Bielsku Białej była taka organizacja. Jeszcze pod koniec lat 50., już po przełomie październikowym była Liga Narodowa w Warszawie. Także tych organizacji, o tych organizacjach, które można by nazwać trzecią konspiracją, nie ma w podręcznikach historii, nawet uniwersyteckich, nawet najmniejszej wzmianki. Jest to zafałszowanie historii, jest to pokazanie, że społeczeństwo polskie nie stawiało żadnego oporu. No, do czasu, jak o marcu, no to tutaj jest dosyć sporo. Tutaj już mamy marzec 68, to tutaj już jest dosyć sporo. I mamy zdjęcia dwóch bohaterów narodowych, którzy tutaj tak przyjacielsko się obejmują, a to jest Adam Michnik i Jacek Kuroń. Więc to ma młodzież do wkucia.